Siema, to KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka, w którym powiem wam o tym, jak zauważam e, jednak zwrócenie uwagi na mój wczorajszy odcinek, który trwał ponad troszeczkę dwadzieścia minut, co mnie zdziwiło, bo nie sądziłem, że komuś się tak zechce oglądać ten odcinek. Komuś się będzie chciał poświęcać czas, a jednak poświęcacie ten czas. Także super, cieszy mnie to. A cieszy mnie to, że jednak znajdujecie chwilę na obejrzenie moich odcinków, na to, żeby jednak poświęcić temu czas, nawet jak to jest właśnie dwadzieścia minut czy dłużej. Znam też osoby, które nagrywały odcinki trwające po właśnie czterdzieści minut, czterdzieści pięć. Także no, wow. To jestem w szoku. Jestem naprawdę w szoku, że komuś się będzie chciało oglądać tak długie odcinki. Dziękuję wam za to. A to, o czym mówiłem wczoraj z tym TikTokiem, to jest na TikToku dziewczyna, która pokazała, jak otwierać butelkę szampana przy użyciu noża kuchennego. E, zamrażacie inaczej. Wsadzacie do zamrażarki na czterdzieści minut, czy pół godziny, czterdzieści minut, tak. Coś koło tego. Tą butelkę odwijacie całą górę w papierek, ten koszyczek i jakby po jakiejś tam, nie wiem, linii, nie pamiętam jak to tam było, pod kątem dwudziestu stopni szybkim ruchem przesuwacie i ucinacie szyjkę razem z korkiem, na równo z korkiem, więc tak się pozbywacie tego właśnie korka razem ze szyjką i ucięte to jest w taki sposób, że to nie jest gdzieś tak poubijane, tylko jest równo, równa linia, jak od linijki, także może nie szybki, ale fajny patent, tylko komu będzie się chciało męczyć z tym. No bo jednak wiecie jak jest, nie? Nie każdy ma takie zdolności, żeby zrobić to w taki sposób, ale mimo wszystko pomysłowe, naprawdę mi się to podobało. Jeśli wy macie jakieś swoje sposoby na otworzenie butelki, to piszcie w komentarzu, chętnie się dowiem, czy macie coś, czy tylko to sporadyczne osoby coś tak mają. Chociaż są sposoby różne, wiem, ale chyba najgorzej otworzyć butelkę z korkiem tym, gdzie potrzeba korkociąg, bo bez korkociągu raczej no jest ciężko otworzyć. Nie jest to niewykonalne, ale ciężkie. Także jak coś, to komentarz. Zobaczymy wasze nowe, może nie nowe, ale wasze ciekawe pomysły na otwieranie butelek. Dzisiejszy poniedziałkowy odcinek jest odcinkiem z rodzaju tych krótszych, ale no nie będą ciągle takie odcinki długie. Też nie chcę was zanudzić, dlatego będę robił co jakiś czas takie odcinki. Zobaczę jak często, ale postaram się często. A tymczasem kończę, zapraszam do kolejnego odcinka, do poprzednich, do zostawienia subskrypcji, lajka, zostawienia sobie też jakiegoś dzwoneczka, żeby nie pominąć odcinków i adios.